Cześć, z tej strony Krzychu Ślązok, a dzisiaj gramy w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Jest ze mną...
No multiplayer.
No właśnie, jest ze mną wujek Spaiki.
Elo, elo.
I tak, y, kilkanaście informacji dotyczących tego, co tutaj się dzieje.
Drugi Adamek. Teraz będzie mówił pięć minut informacji.
Nie no, chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto, ale ogólnie chodzi o to, że tak. Tu jest, tu jest nowy nabytek.
Że Krzysiu ma słabego kompa.
Y, mamy go z tego, że sprzedaliśmy wszystko, co było w, y, do sprzedania.
Ja bym powiedział, jak to, jak to Krzysiu zarobił.
Widzicie, wszystko jest, wszystko jest po zero i tak dalej, i tak dalej.
Ja to wiem, jak to Krzysiu zrobił.
Ładnie kupiliśmy to i kupiłem drugi siewnik. I zamieniłem tą prasę tamtą, co nie działała, na tą, znaczy ta, co już działała, co była z Beli, na kostkującą, bo mi się nią lepiej pracuje, po prostu ułatwia mi życie i w ogóle.
No.
No. I tak, i yy, plan jest taki, że mamy to skosić. A skąd się to wzięło? Wzięło się to stąd, że wczoraj jak nagrywałem z Adamkiem,
To mu się komputer zepsuł.
nie, to było wszystko pięknie, ładnie, i no, że na odcinku to strasznie klatkowało. No i, i, i takie to było nie bardzo ładne. A w tamtym odcinku tutaj ładnie sialiśmy, opryskaliśmy, tam rozrzuciliśmy nawóz i te pole tutaj też tak zrobiliśmy.
Teraz.
I dzisiaj będziemy te pola kosić. A właśnie, na zegarek muszę spojrzeć. Dobra.
A ja włączę stoper.
Dobra. No i... Yy, no i te pole się będziemy kosić. Aha, jeszcze tam był jeden taki fail, bo jak widzicie tutaj jest taka łąka, zaraz ją zobaczycie. O, jej się nie da skosić. To jest najlepsze. Ani y, tą kosiarką z modów, ani tą kosiarką, kosiarką oryginalną. Zostawiam to bez komentarza, no ale dobra.
Dziękuję, do widzenia.
I dzisiaj, i dzisiaj kupujemy to pole.
Mapa minus pięćset.
Czekaj, o, pół hektara jest tutaj. I tutaj Spaiki potem będzie sadził trawę. I będzie tutaj taka łąka.
Zgubiłem się.
I to będzie potem, wiadomo, przetrząsane.
Gorzej jak się nie będzie dało kosić.
Da się kosić, bo próbowałem. Zgrabiane, no prasowane i tam potem zwożone. No i dzisiaj zaczynamy sobie od znowu.
Ciśniemy panowie, ciśniemy do przodu.
No i Spaiki mi tam podjedzie jakoś pod te pola.
Oj, za mocny skręt ma ten New Holland.
Uuu, miota tobą.
Pole, pojechałem prosto.
No właśnie widziałem. Żeby Spaiki nie narzekał, że brudzę ulicę, to zrobię sobie poprzeczniaka. Wiedź tam gdzieś tą uliczkę.
Brawo. Idę kosić, yy, siać tą trawę. Którym mam ciągnikiem to to to?
A jaki chcesz? Możesz sobie wybrać.
Biorę klasa.
Ja sobie drzwi pootwieram. Co tu się jeszcze da otworzyć?
Wszystko. Mhm. Możesz mu bliźniaki założyć nawet.
Nie chcę bliźniaków, bo to... Takie za szerokie to by było.
Aha, i mamy zapotrzebowanie w elewatorze na rzepak. Tak się, tak się ładnie złożyło.
Tak, bo Krzysiu po pięćset razy czas przyspieszał.
A, dupa, dupa, dupa.
<laughs> Ciągle Ctrl, Ctrl R trzymał.
Jasne, jasne.
Czemu tu się tylko jedna brama otwiera?
Obydwie, musisz sobie obydwie otworzyć.
Jakie gówno. <laughs> Ten ciągnik sam jedzie.
No, czasami jakieś takie ma dziwne. Dziwne.
A ten ciągnik ma ręczny gaz.
Co ma?
Ręczny gaz.
To znaczy?
Bo żeby jechać, to używa ten. Ja pierdziałem, zaklinowałem się. No ta wajcha tutaj z prawej strony co jest. Ona jak jedziesz do tyłu, to ten.
Aha, to. No. I w ogóle działają na desce wyświe- tej rozdzielczej, jak włączasz migacze, jak włączasz światła, koguty, ale nie włączaj, bo mi będzie lagować.
No. Migacze włączyłem.
No to migacza sobie tam możesz włączyć.
Kurde, zaklinowałem się genialnie. Ty masz niewymierzone te bramy dobrze. Jadę do następnej.
Jak nie wymierzone, jak tam wszyscy ładnie yy, no, wjeżdżają i no ty nie umiesz tam wjechać. <laughs>
Aż muszę do drugiej wie.
Mm. Wow, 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 jakieś tam omijaki. A nie, nie ma omijaków, to dobrze. <laughs> Trzeba pieniążki zbierać, bo trzeba będzie kupić ładnie przetrząsarkę, zgrabiarkę.
Tą bramę zamykam, duży z nią. Tą otwieram, może się lepiej wiedzie. No, od razu lepiej.
<laughs> To od razu lepiej. O matko. No i na odcinku, który nam nie wyszedł, był Adamek. Było super fajnie, śmiesznie.
No.
Adamek tam wypowiedział się na temat mapy. No ale niestety.
Adamek to się zna na wszystkim.
Nie no, ogólnie mówi, że mu się podoba, że tak na właśnie średnie maszyny, takie małe też mogłyby być jakiś taki, można by było tu nawet taki polski sezon mały jakiś zrobić na takiej mapie. Bo widzisz, jak sobie podejdziesz do tych tabliczek, gdzie chcesz kupić ten, to wyświetla ci się, ile mają hektarów, nie? I, i tam na przykład pół hektara masz, około do hektara masz chyba pola. No, jakoś tak.
Fajnie, fajnie.
W ogóle wczoraj wchodzę na L S Worlda, nie? Wieczorem. I na stronie głównej była nowa modyfikacja, kalkulator.
No. No.
Widziałeś czy nie?
Nie, nie widziałem, nie chodziłem wczoraj.
Normalnie sobie możesz obliczyć, wiesz, ile dostaniesz za przyczepę, za zboże i tak dalej.
No.
Fajnie.
To ci ludzie, a modu orki nie ma.
<laughs> Ty tam jedziesz, kosisz, raczej ten siejesz, czy co?
Nie wiem. Pół godziny ten. To, ten siewnik wyciągałem.
Aha, no. I, i taka jest właśnie robota ze Spajkiem, nie?
<laughs>
Jeździć nie umie, a potem mówi, że jest siewnik jest źle zaparkowany, jak tam wszystko do, do mi...
Tak, dokładnie. Ciekawe go go parkował.
No, wszystko do milimetra tam jest, a on...
Tak, no, chyba do metra.
No, milimetra, nie, tam wiesz, nie jeżdża się na ten. Tak na, na akurat się wjeżdża tam. <laughs> No.
No, żeby nie przyłożyć. Mogę ci tego klasa rozwalić?
Nie, nie, nie. <laughs> Myślę, że kombajn zostanie taki, bo widzicie, większych pól tutaj raczej są większe pola, no ale widzicie, ile mi zajęło pięć minut takie malutkie pole. To jest chwila.
Połączymy pola.
Ja nie wiem, czy się da, nie próbowałem.
Da się chyba. Tutaj możemy tutaj te dwa połączyć. Tutaj.
No a najwyżej jak, jak, jak już będzie faktycznie tak, że będę mieć połowę pól jeszcze wszystkie obsiane tym samym, to to wtedy kupi się jednego takiego większego.
Zasadziłem, zasiałem trochę trawy sąsiadowi.
No właśnie miałem ci o tym powiedzieć, że jak wczoraj sadziłem, czekaj, to było no, jak sadziliśmy z Adamkiem, to jakoś mi się wyjechało na pole obok i się normalnie zasadziło i teraz urosł, urósł ten rzepak normalnie.
Jakby coś u sąsiada jest trochę trawy twojej.
No to trochę mu tam, wiesz, wezmę i... Obrazić się nie obrazi. Także jest.
A to pole jeszcze obok to kogo?
A to to...
Następnego sąsiada?
Ja, bo tu wszyscy, wiesz, jak pola mają, nie?
No, to taka typowa polska wieś.
No.
Wszyscy pola i wszyscy się nie dzielą. Tylko wyzywają, że mu na granicę wjeżdżasz.
No. No.
W Polsce to tak jest, że niekiedy o granicę to się o ten, jak milimetr wyjadą, to się do sądu. Telefon!
Co telefon? O czym ty gadasz? No, Speki ma chyba chwilowe Z W. <laughs> Telefon mu chyba zadzwonił, czy coś. Nie wiem, nie powiedział. Nie przyznał się.
No, pole pryskane od razu więcej. I tak będzie mało, bo mówię wam, to są takie malutkie pola, takie fajne. Możecie się zapytać Adamka, Spajkiego, jak się tu łatwo, szybko mapa wczytuje, synchro trwa co najwyżej pół minuty, mapa mi się na serwery włącza, w, najwięcej mi się włącza czterdzieści sekund, najmniej dwadzieścia pięć.
Siema.
Gdzie ty byłeś?
Dzwonią do mnie.
A.
Bo kolejna dawka mebli przyjechała.
A, no to lewa już dzisiaj nie będzie.
Nie wiem, może wrócę.
Jak będzie już tak dwudziesta, to możemy... dwudziesta pierwsza to jeden meczyk mogę zagrać, nie?
To może... No.
Bo muszę już trochę wcześniej spać, bo jutro jak będę rano jechał, to...
<laughs> Iść trochę wcześniej spać, o trzeciej w nocy.
Nie no, ja sobie tak wczoraj zrobiłem, żeby wrzuciły się odcinki, to na czwartą sobie ustawiłem budzik, żeby wstać i wyłączyć komputer, nie?
Ale ładnie, osiem minut nagrywamy, może dziesięć.
No, dziesięć minut.
Masakra.
Co?
Dzwonią do mnie tutaj. Było słychać mój telefon?
Nie. Właśnie ty mówisz telefon, a ja mówię o co ci chodzi.
A to dobrze.
Mówię, że mój telefon nie jest aż tak blisko mikrofonu, żeby go było słychać na T S-ie. I nie wiem o co ci tam... Jakbyś mógł to...
Mój telefon dzwonił.
Jak, jakbyś mógł, to byś mi tą T ósemką przyjechał na... Z tą przyczepą na te pole, co ja koszę.
Już. Czemu John Deere'a sprzedałeś? On dobrze paliwo ciągnął.
No tak, no że on był mały, słaby. dziewięćdziesiąt koni miał ino.
No. <laughs> A ty coś wsypałeś?
No.
Jeszcze?
Gdzie?
Do tego ciągnika? Do przyczepy?
Nie. No wiecie, to są małe pola, także z nich dużo i tak nie będzie, nawet jak się zasiejesz.
Aby te drzewa tutaj wyciąć, to to. I tutaj te pola połączyć. Jak kupisz już to tutaj, o to co teraz jestem na nim.
No.
To połączymy. Podjechać?
Nie, dziewięćdziesiąt dwa procent dopiero. Na koniec pola stań.
Już wysypiemy w czasie jazdy.
Dwa, dziesięć na dziewięć na godzinę.
Stój.
Mm. Dobra, i możesz iść se tam dać siać dalej, ja już tu poradzę. Tej, no mi go wyłącz, ty.
<laughs> Na po co? Przecież to oryginalny, to paliwa nie bierze. A już wyłączyłeś. Dlatego nie mogłem wsiąść.
A ten klas ma mod orki?
Mm, nie wiem.
Trzeba sprawdzić.
Nie, nie sprawdzałem.
Trzeba coś przeorać.
Pługu nie masz.
<laughs> Jaki typ.
No co, po co ci pług?
Najważniejszej rzeczy na farmie nie kupił.
Jak ja se kultywatorem zrobię pola, a nie.
Ale to jest metoda bezorkowa, to podobno jakieś mniejsze plony przynosi.
Jasne. Dupa Jasia. No.
Ja też jeszcze nigdy u siebie nie orałem pól. Ale będziemy orać. Przez pięć odcinków, ale będziemy.
No nie. Tak jak moje sprzedawanie kiszonki.
<laughs> Jeszcze jest. Ej, co myślisz, że na wszystkich swoich polach kukurydzę zasadził i zasiał i żeby na kiszonkę?
Nie wiem, ale możemy, możemy to u mnie zrobić.
Ale u mnie na kiszonkę wszystko. I będziesz sprzedawał kiszonkę.
Jasne. Mhm. Bo ja nie mam co robić.
<laughs> Co, zostawię ci serwer na noc, jak ci się będą filmy wrzucać, to będziesz ten. Takiego omijaka teraz trzasłem.
No to bez omijaków mi tam proszę.
Mogę sąsiadowi jeszcze trochę zasiać trawy?
Nie.
No, od kawałek mu zasiałem.
Potem będzie się darł. Że motrawa, a nie pszenica na przykład.
<laughs> To powiesz, że to ja i niech się zgłasza do mnie.
No.
Nie, ty to jesteś gospodarz, więc ty tu rządzisz. To ty kazałeś siać, siać trawę na jego polu.
Nieprawda, nieprawda.
On ciebie będzie wyzywał, a nie mnie.
Hm. O matko. No akurat skończę pole i będziemy kończyć odcineczek. Już chyba z piętnaście minut.
No, bo muszę lecieć.
Serio?
No.
Przed chwilą mówiłeś, że masz cały dzień dzisiaj.
No mówiłem, ale dostałem telefon.
O matko.
To już wszystko, wszystko niezaplanowane w planie.
No.
<laughs>
Tak jest właśnie. Ze Spajkiem i z innymi.
No. No, z Duszkiem na przykład. Który ma tam koleżankę i się teraz do nikogo nie odzywa.
Uuu. A mi się nic nie chwalił, cwaniaczek.
A chwalił się przecież przy Dangerze.
Kiedy?
Wtedy co mu Dangerowi zdjęcie wysyłał. To nią podobno podrywa.
Aha. Aha, to ta.
To o tej mu... No.
A to ja jej nie wiem, nie znam jej, nie widziałem jej.
Też jej nie widziałem.
Ale to już kojarzę sytuację.
Ale... Ale Danger mówił, że ładna.
Mm.
A dzwoni, dzwoni do mnie dzisiaj o dziewiątej trzydzieści, ale akurat y, jakby byłem w kuchni jeść śniadanie, jak przyszedłem, to patrzę, jest ten, nieodebrany, patrzę o której dziewiąta trzydzieści, a o dziewiątej trzydzieści akurat przyszedłem do pokoju, nie?
Chyba, że Danger ma taki... <laughs>
No. Tak się z nim nie pogadałem, no.
Ostatnio do mnie dzwonił o dwunastej wieczorem.
Tak?
Nocy. No.
Do mnie zawsze dzwoni dziewiąta, między dziewiątą a dziesiątą.
Nie, niekiedy też dzwoni. Ale to ja mam wyciszony telefon, jeszcze nie słyszę.
Aha, ja... Nie, to ja już dawno nie śpię, nie? Bo ja tak jakoś nie, nie umiem długo spać.
Przy, na początku wakacji trochę dłużej spałem.
No, ja w tam, tamtym roku na Boże Narodzenie to ja szedłem spać o północy pierwszej, a wstawałem dziesiąta, jedenasta, nie? <laughs> I tak nagle mi cały dzień praktycznie zleciał. Nie lubię tak wstawać późno.
No, to, to... No, bo później cały ten dzień tak szybko leci.
No, bo potem już nagle jest ciemno. Zresztą w ogóle jest koniec sierpnia, a zachód słońca już jest o dziewiętnastej trzydzieści, nie?
No.
To jest masakra.
No. To nie lipiec, że o dwudziestej drugiej.
No.
O dwudziestej to... Dopiero Alloc pisał, żebyśmy nagrywali.
No, dwudziesta pierwsza, dawaj na T S.
No.
Długo jeszcze ci tam ma to zejść?
Ja już skończyłem.
Aha, no to odholuj tam ten pojazd.
Ja już chow-, schowałem siewnik, schowałem, teraz tym. Klasem wjeżdżam. Zamykać ci drzwi?
No, zamykaj. I potem przyjdź tu do mnie na te pole, wrócisz tym kombajnem do yy, tego.
Gdzie tu jestem?
A ja pokażę im, jak wygląda tutaj elewator. Co tam będziemy zwozić.
Elewatora, tak jak i samu ten przeróbka widziałeś?
No.
Pszenicę do elewatora. Dobra, pośpieszę mi się, Krzysiu, bo muszę lecieć.
No, dawaj, to chodź tu.
Czym mam wrócić?
No, New Hollandem.
Miałem laga drobnego.
No ja też, bo zrobiłem screena.
Tak.
Na pamiątkę, jak to wujek Bokon mówi.
Okej. No. Jak to wolno jedzie.
No i pokażę wam, jak tutaj ładnie to wygląda.
Elewatora.
Elewatora, tak. Tam nasza farma, silosiki. Tam jest gnój. I tutaj gdzieś w prawo trzeba jechać. Tak, tutaj. Tu sobie potem coś kupimy, jakieś pola. Skręcamy kulturalnie w prawo. Kulturalnie bez migacza.
Skręcamy kulturalnie meble.
O matko.
Ja się boję.
Ale, ale tutaj były wiraże.
Dobra, tu się zatrzymamy, bo tu taka główna droga. No.
Krzysiu, jaki ty masz w ogóle telefon?
Lumia pięć dwa zero.
A, mój kuzyn to ma ten telefon.
No i tutaj sobie ładnie sprzedajemy.
Ja mam mojego H T C.
O. Pieniądze, pieniądze. O, za dużo to nie wpadło, no dwadzieścia tysięcy, no no ale...
<laughs> Mam zero cały czas.
No ty to tam nigdy nie będziesz miał za dużo pieniędzy.
Mam dwa i pół miliona na swoim.
Cieciułów. <laughs> Fajna nazwa miejscowości, Cieciułów.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj przy sklepie, to tam trochę dalej. Idź tam dalej cały czas tą, tą i za kapliczką jeszcze trochę w pra-, po prawej stronie.
<laughs> Ciesiu! Ciesiu! Krzysiu, ile ty jedziesz na godzinę?
pięćdziesiąt dwa jechałem.
Przekroczyłeś się dwa... ten... Yy, limit.
Ale o dwa to masz, o dwa to masz pouczenie.
No.
No.
A jakbyś więcej niż sto jechał, to uu, po prawo jazdy, którego nie masz.
O kurde, dobra, ja nie, ja nie cofam tą przyczepą najlepiej.
No, ona jest zepsuta.
O matko. Dobra.
Dobra, osiemnaście minut, chyba dwadzieścia jakoś tak jest.
No zaraz zobaczymy. No.
dwadzieścia, bo ja włączyłem dwie minuty później chyba jakoś tak.
I dzisiaj sobie rzepak zrobiliśmy ładnie. Tam jest bizon, raczej kombajn, znaczy się tu są ten. I na następnym odcinku będziemy kultywować te dwa pola. I aha, jeszcze zobaczymy, co tam Spaiki zrobił.
Może Krzyś... Czemu to się... Czemu tego się nie da zamknąć?
Uuu, Spaiki, jak tu ładnie. Uuu, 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 ależ ładnie tutaj.
Popatrz, tu jest trochę u sąsiada.
Kaj.
O tu.
Aha. A i tutaj będzie ładnie ten, y, łąka rosła, którą potem, jak już mówiłem, będziemy prasować i tak dalej i tak dalej.
No.
Ale to w następnych odcinkach. W tym trzymajcie się i no, zostawcie jakiś ładny komentarz czy coś, łapa w górę, suby i te sprawy.
Papa. Łapka w dół, Jutsu.
No, taka sytuacja, hemoglobina.
Tak.
No, yy, dziękuję i do następnego, trzymajcie się, cześć.
Masturbacja. Cześć.